Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Dziś w Zabezpiecz Auto gościmy nowe Jaecoo 7. Samochód przyjechał do nas na montaż zabezpieczenia CANLOCK. W tym momencie jest ono aktywne. Uruchamiamy samochód, kluczyk mam przy sobie, noga na hamulcu, engine start. Samochód się uruchamia, a biegu wrzucić nie możemy. Mamy tutaj pakiet premium, więc za chwilę nam zacznie trąbić. Trąbi. Ja w tym momencie wpisałem tajny kod, czyli kombinację przycisków znajdujących się w samochodzie. Mrugnęła nam kontrolka świateł drogowych, czyli CANLOCK nam się odblokował i w tym momencie biegi nam normalnie wchodzą. Możemy odjeżdżać. Korzystając na co dzień z tego zabezpieczenia, mamy również aplikację w telefonie oraz brelok, które automatycznie odblokują nam CANLOCKa zaraz po włączeniu zapłonu, czyli na co dzień mamy przy sobie brelok lub telefon. Urządzenie staje się bezobsługowe. CANLOCK, zabezpiecz auto, zapraszamy.
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.